Bez ruchu każą tkwić nam tu. Jak długo, nie pamiętam już. Brak nam powietrza, słów i snu. W gardłach zaschniętej śliny kurz. Jak okiem sięgnąć w strony dwie, Okopów linie ciągną się. A my czekamy, mija czas i do ataku wciąż nie posyłają nas. Powiecie, śpieszyć się nie ma gdzie. I to jest prawda, co tu kryć. Lecz gdy w okopy nas się śle, to kiedyś atak musi być. Jedna jest tylko droga stąd, Gdzie horyzonty wrogie się mglą. Inaczej zaś polowy sąd, A dać się swoim – to już gruby błąd. Wszak to manewry tylko są. Na wzgórzach lornet błyszczą szkła. Wszystko jest strategiczną grą, W której brać udział muszę ja. Kolega pyta raz po raz, co będzie, jeśli trafią nas? Odpowiedź jedna musi być: po prostu nie będziemy żyć. Krzyk i ruszamy do ataku na odsłonięte stoki wzgórz. Wokół wybuchy czarnych krzaków, dym, huk i nic nie widać już. W głowie panicznie mi się trzepie, jak w klatce ptak spłoszony puls. Więc żyję, czy to naboje ślepe, czy może to ślepota kul? Wtem w miejscu zatrzymuję się. Gdzie jest przyjaciel, gdzie jest wróg? Nie widzę go, on widzi mnie. Strzał, ból! I lecę z nóg. Leżę przy ziemi, trzymam twarz. Swój własny oddech czuję z niej. Z dali, co mój wchłonęła wrzask. Idą sanitariusze trzej. Co chwila słyszę suchy strzał. Wstrzymuję przerażony dech. To tych, co przeżyli boju szał. Dobija tamtych trzech. Już są tuż, tuż. Zastyga mi. Podchodzą, nachylają się. Widzę znajome twarze trzy. Strzał! Dobili mnie. Zbudź się. Otwieram oczy. Pole, kolega, okop, flagi żerć. Zmrok. Wciąż czekamy na swą kolej. Żyjemy, śniąc śmierć.